Na jakim poziomie jest zadłużenie gminy i z czego ono wynika?
Zadłużenie naszej gminy jest na bezpiecznym poziomie i podlega regularnym kontrolom odpowiedzialnych za to instytucji. Pieniądze pochodzące z kredytów nie są jednak marnowane, lecz dzięki nim można realizować wiele ważnych i potrzebnych inwestycji wnioskowanych przez mieszkańców. Pozyskane zewnętrzne dofinansowanie wymaga udziału własnego, którego nie moglibyśmy zapewnić bez skorzystania z kredytu. Warto również zwrócić uwagę na to, że ostatnie lata to kilkukrotny wzrost wydatków na ważne inwestycje, których bez udziału kredytu nie byliśmy w stanie realizować. Proszę o Państwa głos.